Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w trzecim odcinku z kariery Przemysława Płachety w FIFA 21. Dzisiaj rozpoczynam od meczu z Brentford, a potem czekają nas kolejne spotkania, których łącznie będzie 6 w tym materiale i wszystko już będziemy mieli nadrobione, więc od następnego odcinka ponownie będzie 5 spotkań, tak jak powinno być od samego początku. Po 8 kolejkach jesteśmy wiceliderem, 3 punkty straty do lidera, 1 punkt przewagi nad trzecią drużyną. Damy z siebie wszystko, by w tym odcinku poszło nam jak najlepiej. Jeśli się wam spodoba, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zaczynamy pierwsze spotkanie. Dobrze, tutaj Toney przedziera się środkiem odegranie. Jensen bawi się w polu karnym, uderza i zdobywa bramkę. Niestety 1-0 dla Brentford. Bardzo dobrze zamienili nadarzającą się sytuację na bramkę. Ale staramy się szybko odrobić straty. Płacheta przegrywa pojedynek fizyczny. No, fizyka nie jest naszą najmocniejszą stroną. Toney bardzo ładnie rozrzucił grę. Kolejna sytuacja bramkowa, nasi piłkarze nie są w stanie dogonić rywala, ale król ratuje nam skórę, łapie piłkę i możemy być spokojniejsi. Wreszcie Norwich w natarciu, Płacheta podanie do Pukkiego, temu Pukki dośrodkowanie, Płacheta głową od słupka do bramki 1-1. Wyrównujemy w 64 minucie i to spotkanie zaczyna się od nowa. Dobra akcja Brentford. Jest Nordgaard, Jensen, zagranie na pole karne, Toney powstrzymany przez króla. Dobra interwencja Holendra. Dobrze, Toney, jedna z ostatnich szans w tym spotkaniu. Podanie do Da Silvy, Da Silva ucieka z pola karnego. Ponownie wraca, uderza, król to broni. I mamy w tej sytuacji tylko i wyłącznie rzut rożny. Jedna, to już praktycznie ostatnia akcja tego spotkania. Jensen powstrzymany przez Płachetę, Polak haruje również w defensywie. I remisujemy to spotkanie 1-1. Dość korzystny wynik patrząc na przebieg tego spotkania. Przed meczem tego wyniku zdecydowanie nie brałbym w ciemno, ale patrząc na to, jak graliśmy, no i praktycznie, że nie kreowaliśmy sobie sytuacji, oddaliśmy tylko jeden, do tego niecelny strzał, który na szczęście zakończył się bramką, no bo wiadomo, że strzały od słupka są liczone jako niecelne, ale najważniejsze jest to, że piłka ostatecznie zatrzepotała w siatce, a nam udało się zremisować to spotkanie. Przejdźmy dalej. I tutaj spadamy na trzecie miejsce w ligowej tabeli. Bournemouth niestety nas wyprzedziło, a teraz czas na mecz z liderem. Zaczynajmy! To arcyważne spotkanie. Dobrze, tutaj rozgrywałem piłkę. Jest Płacheta, wbiega w pole karne, Przemysław Płacheta schodzi do lewej nogi. Ma mnóstwo miejsca, uderza prosto w bramkarza, który spokojnie interweniował. Dobrze skip, zagranie do Płachety. Płacheta środkiem, podanie do Pukkiego, temu Pukki. Jest tutaj Stiepermann 1-0, tak jest, wychodzimy na prowadzenie. W 42 minucie Stiepermann zamienił naszą najlepszą sytuację na bramkę.
Dobrze Płacheta pędzi skrzydłem, odegranie. Bajram wypuszcza Płachetę, Płacheta może dośrodkowywać. Zwleka z tym jednak, wreszcie dogranie. No ale tutaj nie udało się oddać strzału. No i Foster ma piłkę w rękach. Belfodil, zagranie do Semy, Sema w polu karnym uderzył 1-1, szybko Watford odrabia straty. I 54. minuta, to jest moment wyrównania. Dobrze Skip, Płacheta traci łatwo piłkę i jeszcze fauluje Bentaleba. Czy to będzie żółta kartka? Zobaczmy. Sędzia sięga do kieszonki, wyciąga żółty kartonik i Płacheta musi grać ostrożniej. Spokojnie Hughes, jest Cathcart. Cathcart bawi się piłką, czy zagra? Tak jest, Belfodil. Traci ją jeszcze Bentaleb, słupek. Tak blisko, a jednak tak daleko. Jeszcze Sema zgarnia tą piłkę, ale szybko ją traci. Bajram do Płachety. Możemy wyprowadzić kontrę. Płacheta wygrywa pojedynek z Bentalebem. Płacheta cały czas biegnie, nikt nie jest w stanie go powstrzymać. Jeszcze Stipperman, Płacheta. Płacheta przedarł się, błąd Veljkovicia. Płacheta w polu karnym, schodzi do prawej nogi, uderza i zdobywa bramkę. Jak widać, ta noga służy do czegoś więcej niż wchodzenia do tramwaju. Słabsza noga, a wyglądała jak u wielu lepsza. Dobrze, Płacheta ma chrapkę na kolejną bramkę. Przemysław Płacheta. Zagranie jednak niedokładne. McLean wyczekał temu Pukki. Spokojnie Foster to broni. No i w tej sytuacji mamy rzut rożny. I zobaczmy, jak wykorzystamy ten stały fragment gry. Piłka w narożniku, dośrodkowanie, główka i nie ma bramki. Tym razem niestety nasz zawodnik się pomylił. I wygrywamy to spotkanie z liderem 2-1. Był to bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. Mieliśmy oczywiście odrobinę szczęścia, jak przy tym na przykład strzale w słupek, no ale wiadomo, szczęście sprzyja lepszym. I trzymajmy się tej optymistycznej wersji na temat naszej gry. Tutaj widzimy dość negatywnie oceniony występ Płachety, mimo oceny 9,3. To jest czasem w sumie najlepsze, że musisz się zachowywać inaczej niż FIFA od ciebie tego wymaga, bo wymienność pozycji to jest coś naturalnego na wysokim poziomie, a w FIFA jesteś za to karany, ale ja wolę dostawać ujemne punkty, a grać dobrze, niż grać jak FIFA każe. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy liderem. Tyle samo punktów co Watford, ale lepszy bilans bramkowy, no i lepszy bilans bezpośrednich spotkań. A teraz czas na mecz z Bournemouth, kolejna drużyna z czołówki. Zaczynajmy trzecie spotkanie. Dobrze Płacheta, indywidualna akcja, Smith. Nie jest w stanie go powstrzymać, Płacheta minął go jak slalomową tyczkę. Płacheta w polu karnym, dośrodkowanie, ale piłka nie trafia do nikogo. Płacheta kolejny raz na skrzydle, bawi się piłką, traci ją, ale bardzo szybko odzyskuje odegranie do Bajrama. Bajram wyczekuje momentu, Płacheta idealnie w tempo, może być podanie i niestety Pukki tutaj bardzo źle się zachował. Brooks, jeszcze Dia, zagranie do środka Pearson, Lerma na 1-0. Miał sytuację, wykorzystał ją. Bournemouth na prowadzeniu, a my musimy odrabiać straty.
Spokojnie tutaj atakuje Bournemouth. Jeszcze piękne odegranie Lerma, na szczęście tym razem król go powstrzymuje. I jeszcze Brooks tutaj zgarnął piłkę, Walijczyk do środka, ale Pearson powstrzymany. Niestety Bournemouth tutaj rządzi i dzieli Dia, spokojna akcja. Zagranie do Lermy, bardzo aktywny Kolumbijczyk, piłka na prawej nodze, uderzenie 2-0. 2-0 dla Bournemouth. I jesteśmy w niezwykle ciężkim położeniu, ale musimy walczyć do samego końca. I staramy się już odrabiać straty. Płacheta w pojedynku biegowym ze Smithem, tutaj jest wygrany już na sam start. Płacheta za moment biegnie w pole karne, Przemysław Płacheta. Płacheta powstrzymany przez bramkarza, który zachował się po profesorsku. No i Bournemouth, dla nich 2-0 to za mało, idą po trzecią bramkę. Jest Correa i 3-0, strzał po krótkim rogu. Tutaj ewidentnie błąd króla. To jest królestwo bramkarza, którego musi chronić. Walczymy mimo bardzo niekorzystnego wyniku. Płacheta. Jest Teemu Pukki, jest bramka, jest bramka, która przywraca nadzieję w 89 minucie. Czasu bardzo mało. No ale kto wie, może jeszcze powalczymy, damy z siebie wszystko. I walczymy, to może być już ostatnia akcja. Płacheta, zagranie do Pukkiego, Teemu Pukki w polu karnym gol! Tak, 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 ale niestety czas się powoli kończy. No i boję się, że już piłki nie zobaczymy. No i tak się stało. Niestety przegrywamy 3-2. Walczyliśmy do samego końca, ale na nic się to zdało. Jedynie indywidualne statystyki sobie poprawiliśmy. Zaliczając dwie asysty, ocena meczowa 8,1. Daliśmy z siebie wszystko, ale jak widać, na 3 punkty drużyny się to nie przełożyło. Indywidualnie Płacheta zagrał dobrze, ale niestety zespołowo zagraliśmy słabo, przez co zdobyliśmy 0 punktów. No i nasza sytuacja w ligowej tabeli na pewno się pogorszy, a do tego porażka z bezpośrednim rywalem zawsze boli, jeśli chodzi o punkty. Przejdźmy dalej. No i spadamy na drugie miejsce. Bournemouth liderem, na szczęście Watford również stracił punkty. No i dostajemy powołanie na mecz z Walią i Niemcami, a w międzyczasie gramy czwarte spotkanie w tym odcinku z Middlesbrough, więc zaczynajmy. Czwarte spotkanie. Dobrze, tutaj Pukki, zagranie do Płachety. Płacheta wbiega między dwójkę obrońców. Płacheta sam na sam z bramkarzem. 1-0, szybkie otwarcie. Piąta minuta. Obrońcy zachowali się bardzo pasywnie, co wykorzystał Przemysław Płacheta. I Płacheta tym razem pędzi skrzydłem. Płacheta w polu karnym, dośrodkowanie. Jeszcze Stipperman powstrzymany przez Bettinellego, który bardzo dobrze się ustawił. Jest tutaj Skip. Skip czy zagra? Tak jest do Płachety. Płacheta głową do środka. Jest tutaj Teemu Pukki. Skip, Płacheta, piłka na lewej nodze i nie ma bramki. Centymetry dzieliły nas od celu.
Jest skip, dalekie zagranie, Płacheta ma Bajrama, czy zagra mu w tempo, zobaczmy. Jednak Polak zbiega do środka. Zagranie do Stiepermanna, który potknął się o piłkę. A myślałem, że takie cuda tylko w Ekstraklasie. Akpom, jeszcze Savile. Savile wygrał przebitkę, uderzył, ale został zablokowany. Na całe szczęście. No i wygrywamy to spotkanie po bramce Płachety 1-0. Bardzo skromne, ale jakżeż cenne zwycięstwo. Gol w pierwszych minutach ustawił to spotkanie. Tutaj widzimy takie mieszane odczucia trenera na temat naszej gry, ale gdybyśmy przestrzegali jego wytycznych, to ta bramka by nie padła, bo byśmy się cały czas trzymali uparcie skrzydła, a jednak wymienność pozycji w nowoczesnym futbolu to jest podstawa sukcesu. Szkoda tylko, że nasz trener zatrzymał się w XX wieku. Przejdźmy dalej. No i 4 spotkania za nami. Tutaj widzimy 25 punktów na koncie, drugie miejsce Bournemouth liderem. Watford zaczął strasznie cieniować od porażki z nami. To chyba dla nich był taki moment przełomowy, w którym zapomnieli, jak się gra w piłkę. Pukki na razie najlepszym strzelcem Championship, Płacheta najlepszym asystentem, drugie miejsce Pukkiego, a najwięcej czystych kąt ma Foster, Smithies, Kamiński i Bentley. A my szykujemy się do meczu w reprezentacji z Walią. Jako że Sousa widzi więcej, to nas dalej wystawia na środku pomocy. Zaczynajmy! Dobrze, Płacheta. Zagranie tutaj do Milika, Arkadiusz Milik, dośrodkowanie, Lewandowski nie trafia w piłkę. Jeszcze Rybus, Płacheta i broni to bramkarz. No i tutaj widzimy, będzie tylko rzut rożny, a powinniśmy wycisnąć więcej z tej sytuacji. Mamy korner, Płacheta prosi o piłkę, Zieliński wybiera inne rozwiązanie, Krychowiak, ale Hennessy niestety z łatwością łapie tą piłkę. Ramsey zagranie do Mura, Mur do Robertsa, Roberts do Bale'a, książę szpitala powstrzymany, Wojciech Szczęsny na posterunku. No i tak tutaj była pozycja spalona, więc nawet jakby ta bramka wpadła, to nie zostałaby ona uznana. Minimalny, ale offside. Dobrze Płacheta. Do środka Arkadiusz Milik, oni potrafią dobrze współpracować. Płacheta w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Strzał po krótkim i nie ma bramki. Hennessy na tyle dobrze go przykrył, że nie trafiliśmy. Krychowiak, zagranie do Płachety. Płacheta ma sporo miejsca i czasu, może podawać, jednak decyduje się na indywidualny rajd. Przemysław Płacheta jest już w polu karnym. Płacheta, zejście do lewej nogi, dogranie, zablokowany nasz zawodnik i tutaj piłka w powietrzu jest w posiadaniu Walijczyków. Ale jeszcze ją przechwyciliśmy. Maciej Rybus, Przemysław Płacheta. Jest Lewandowski na 1-0. Tym razem strzał po krótkim rogu zakończył się bramką. I od 34 minuty prowadzimy. I chcemy podwyższyć to prowadzenie. Płacheta łatwo tutaj mija obrońców. Przemysław Płacheta lobikiem nie załatwi bramkarza, bo Damet na spokojnie go zatrzymał. Krychowiak dobrze na krótko, Zieliński, Lewandowski, Płacheta, czy dogra? Zobaczmy. Przemysław Płacheta ośmieszył obrońcę. Krzysztof Piątek, jeszcze Kądzior i mamy bramkę 2-0 w 66 minucie. I Walia ma już tylko iluzoryczne szanse na zwycięstwo. Polska 2, Walia 0. A my idziemy po trzecią bramkę. Świderski, zagranie do Płachety. Płacheta, dobre wypuszczenie skrzydłowego.
Zieliński się jednak potknął o piłkę. Coś to się ostatnio często zdarza w naszej karierze. No i wygrywamy tutaj na spokojnie 2-0. Książę szpitala nie pomógł Walii, a my na spokojnie triumfowaliśmy i tutaj ocena meczowa 8,9. Jeśli chodzi o nasz występ, no to grając na środku pomocy mamy zdecydowanie więcej stref, w których się możemy znajdować niż na skrzydle, więc tutaj te opinie menadżera też od razu są lepsze, chociaż w tym przypadku opinie bardziej selekcjonera. Szczęsny zero interwencji, niech to świadczy o tym, jak zdominowaliśmy Walijczyków. Przejdźmy dalej. No i widzimy sytuację w tabeli, jesteśmy liderem. Drugie miejsce Niemców, trzecie Czechów, Niemcy zremisowały z Portugalią. I teraz na zakończenie odcinka właśnie podejmujemy tego przeciwnika. Zaczynajmy to widowisko. Polska versus Niemcy. Do 2014 to nie były dla nas najlepsze wspomnienia, ale teraz może być lepiej, ale świetnie tutaj Neuer ustawiony, eliminacje Euro 2000, wiadomo, 16 były przełomowe w tej kwestii. I teraz też chcemy zwyciężyć. Zobaczmy, jest rzut rożny. Mocne dośrodkowanie Kądziora. Piąstkuje to Neuer, jeszcze Przemysław Płacheta przed szansą, ale obrońcy na spokojnie zatrzymują to uderzenie. Jest tutaj Gnabry, zagranie do Gosensa. Gosens bawi się piłką. Jeszcze odegranie, Gnabry, cross, Gnabry, Werner. Jak widać, niestety w formie nie ma koszulki Chelsea na sobie, więc i w bramkę potrafi trafić. Niemcy 1, Polska 0. Ale na narodowym potrafimy grać z Niemcami. Przemysław Płacheta, dobrze Kądzior. Na pole karne Milik, czy dośrodkuje, zobaczmy. Uderza i zdobywa bramkę. Te strzały po krótkim rogu to jest naprawdę rak FIFA 21. Oby w 22 to naprawili. Jest tutaj Płacheta. Ładnie walczył o piłkę, ale przegrał ten pojedynek. Gorecka. Jest tutaj Werner. Gorecka. Gorecka, Werner. Gorecka i gol 2-1 dla Niemców, ależ tutaj poklepali. Może tak Werner pod koszulkę Chelsea powinien ubierać koszulkę reprezentacji Niemiec albo Lipska? Wtedy pewnie jego rezultaty strzeleckie byłyby na dużo wyższym poziomie, a tutaj widzimy dość oryginalna cieszynka. Płacheta, Milik. Jest tutaj Płacheta, zagranie do boku Kądzior. Czy odegra? Tak jest, do Płachety. Płacheta, piłka na lewej nodze, zablokowany. Jeszcze ma szansę na poprawkę, chybił o centymetry. Ale Neuer też dobrze zamknął mu wszystkie strefy. Jest Krychowiak, Zieliński, Płacheta, czy zagra do napastnika? Tak jest. Lewandowski wypuścił Płachetę, ten ma sporo miejsca. Schodzi do lewej nogi, uderza, wyrównuje. 66. minuta, to spotkanie zaczyna się od nowa. Ta batalia cały czas trwa. Ale Niemcy chcą ją przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Werner. Werner w polu karnym, to się może tragicznie zakończyć. Jeszcze blok Glika, dobra postawa w defensywie. Ostatnia akcja tego spotkania, Werner. Nawet Płacheta już tutaj broni i perfekcyjnie przechwytuje tą piłkę. Mamy okazję do kontry, zobaczmy. Jest tutaj Kądzior. Płacheta wychodzi na pozycję, Płacheta biegnie cały czas do przodu, a sędzia przerywa. Jakbym był botem, to 100% by mi nie przerwał. No ale tak to właśnie jest. Bot może czasem przy doliczonych 2 minutach rozgrywać piłkę 6 minut, wycofywać piłkę, robić co chce i sędzia mu nie przerywa. A ty robisz kontrę na pełnej szybkości, no i sędzia sobie gwiżdże.
Ej, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tak niestety działa FIFA. Zremisowaliśmy z Niemcami. Chciałoby się więcej, ale cieszmy się z tego punktu, bo w kontekście całych eliminacji może okazać się być na wagę złota. A teraz przejdźmy dalej. Za nami 6 spotkań. Jeśli chodzi o ten odcinek, Polska jest liderem grupy, drugie miejsce Niemcy, trzecia Portugalia, czwarte Czechy, piąta Grecja, szósta Walia. Płacheta jest na razie wraz z Jamesem, Wernerem, Daridą najlepszymi strzelcami wraz z Milikiem i Silvą najlepszym asystentem, a na czyste konta nie ma co patrzeć. Tutaj widzimy terminarz na najbliższe tygodnie. Mam nadzieję, że dostaniemy w wielu meczach szansę. Do tej pory 15 spotkań, 11 bramek, 9 asyst. Imponujące statystyki, ale chcę je jeszcze bardziej wyśrubować. Ale w tym odcinku to by było na tyle. Wszystko udało nam się nadrobić. Po 3 odcinkach mamy rozegrane 15 spotkań i od następnego odcinka oczywiście wracamy do systemu 5 spotkań na odcinek. Ale miejmy nadzieję, że emocji będzie równie dużo jak w tym odcinku. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się.